Chciałbym, żebyśmy troszeczkę spróbowali, mimo nieobecności naszego gościa, z przedstawiciela Teatru Śląskiego, byśmy spróbowali przynajmniej troszeczkę namapować takie artystyczne reprezentacje związane z historią Śląska. Wydaje mi się, że warto wejść do tych tematów, ponieważ no, Teatr Śląski, o czym więcej powiedziałby Miłosz z pewnością, jest bardzo bogaty repertuarowo, jeżeli chodzi o reprezentację czy przepracowanie własnej historii, czy mówienie o własnym dziedzictwie, nie tylko Teatr Śląski, ale też Teatr Zagłębia. Krajobraz Mausa Arta Spiegelmana. Chciałbym, żebyśmy troszeczkę o tym spektaklu porozmawiali. Jak rozmawialiśmy wcześniej o tym, że też miałaś okazję go widzieć, więc jakbyś mogła parę słów powiedzieć o tym, jak twoim zdaniem, czy jakby mogą też Państwo się włączyć do tego naszego spotkania, Pani Małgosiu i Panie Darku, jeżeli Państwu przychodzi jakiś taki przykład z artystycznej reprezentacji. Będziemy bardzo wdzięczni również za głosy z Państwa strony. Natomiast jak Twoim zdaniem tam rezonuje ta pamięć czy opowieść o tym jakże to trudnym fragmencie historii Sosnowca?
To przede wszystkim tytuł tego spektaklu to jest Środula, Krajobraz.
Środula.
To jest bardzo ważne w tym tytule, ponieważ Środula to jest dzielnica Sosnowca poza centrum, właściwie stykająca się właśnie z Będzinem, Warpiem czy też Kamionką i w tych dwóch miejscach, w Będzinie i w Sosnowcu, od 42 jesieni roku do sierpnia 43 było getto dla Żydów zagłębiowskich z Sosnowca i z Będzina, ale i nie tylko. I to jest bardzo ważne. Ten spektakl powstał, właśnie został zrealizowany przez Teatr Zagłębia i myślę, że to było największe wydarzenie w Zagłębiu, które miało upamiętnić 80. rocznicę likwidacji getta w Sosnowcu, ale ja zawsze dopisuję i w Będzinie, bo jak wiemy, poprzedni rok był oficjalnie też rokiem właśnie pod szyldem 80. rocznicy powstania w getcie w Warszawie, ale również to dotyczy innych gett z terenu II Rzeczpospolitej, czyli właśnie tych dwóch z Zagłębia Dąbrowskiego, ale jest to i Białystok, i Kraków, i Częstochowa, i Wilno, więc wiele innych również ważnych i miejsc na tej mapie i historii. I Teatr Zagłębia zrobił coś jako jedyna instytucja właśnie Zagłębia na taką skalę, tak ogromnego, tak wielkie przedsięwzięcie i nawiązał do monumentalnego dzieła światowej klasy i uznanego na całym świecie, czyli książki obrazkowej czy komiksu Arta Spiegelmana, którego rodzina jest z Częstochowy, Sosnowca, to jest skomplikowane, Maus, pod tym tytułem właśnie Maus. I Państwo pewnie doskonale znacie ten komiks i jego większa część dzieje się w Sosnowcu, w tym na Środuli, więc on się stał podwaliną pod spektakl i losy również właśnie getta, losy ludzi z getta i tego terenu, czyli Środuli. Z tego, co wiem, jakie mam informacje, spektakl miał bardziej odnosić się do Mausa, ale no oczywiście to jest wszystko bardzo skomplikowane w świecie twórców i artystów i też po prostu no jakby relacje z samym autorem komiksu nie są łatwe. Też kiedyś próbowałam podjąć. Nie udało mi się to z różnych przyczyn, jego osobistych również, ale to nie na ten moment. Natomiast scenariusz do samego spektaklu został napisany chyba przez moją rówieśnicę albo mniej więcej. Dziewczynę, która urodziła się również tak właśnie, to jest koniec 90., bądź początek 80., dokładnie nie pamiętam. I co dla mnie było najważniejszego i najbardziej odkrywczego w jej jakby myśleniu też o tym, to jest to, co ja już wiem o sobie, że spotkało ją dokładnie to samo, co mnie, a na tym przykładzie możemy chyba mówić o tym, że jest to jakby tak naprawdę to definiuje to całe nasze pokolenie, czyli my w wieku 20 paru, 30 bądź później lat uczyliśmy się o historii naszych miast z naciskiem na historię Żydów z naszych miast. Czyli ona dokładnie to samo, żyjąc w bloku na Środuli, bo Środula wygląda trochę jak Muranów, to znaczy nic tam nie ma, nie ma śladów. Znaczy są w jednym miejscu, ale bardzo niewielkie, tylko że ona nie została zniszczona podczas powstania, bo takiego nie było, tylko był zryw w getcie w Sosnowcu. Natomiast została wyburzona duża jej część w latach 70. i zostało do dzisiaj kilka ulic i trochę parków i skwerków. Przepraszam za rozmowę. Przywitasz się?
Cześć.
Uciekaj. I to jest dla mnie nie tyle pocieszenie, bo wcale nie, ale czy całe nasze pokolenie musi w wieku dorosłym sami musimy docierać do tego i uczyć się tej historii. I to też jest powiedziane w Mausie, że właśnie ona żyjąc w tym bloku na tej Środuli, nikt jej nie powiedział, nikt jej nie przygotował i potem jako dorosła osoba przeżywa ten szok. Więc
to, o czym mówisz teraz, że dorosła osoba przeżywa szok, bardzo przypomina mi rozmowę z... Akurat mój sąsiad urodził się na Środuli.
Jest to chłopak, który ma 28 lat i mieszka od kilku lat w Krakowie. I miałem okazję uczestniczyć w tym spektaklu razem z jego znajomymi ze Środuli. Dla tych młodych ludzi to było eksplorowanie rzeczywistości i pamięci miejsca, której kompletnie nie znali. To wydaje mi się, że to, co jest bardzo ważne w tym spektaklu, o którym teraz mówimy, to jest właśnie to, w jaki sposób ta rzeczywistość opowiedziana przez Arta Spiegelmana w Mausie może przekładać się na opowiadanie historii Środuli w ogóle. To, w jaki sposób ta estetyka pokazuje im nie tylko samą tematykę getta czy historii związanej ze Środulą, ale też jakby naznacza przestrzeń, mówi im o konkretnych miejscach, o tym, gdzie mogą przechodzić, nie?
Może tych miejsc nie ma.
O w ogóle. No.
Że tych miejsc już nie ma. To jest bardzo smutne, co powiedziałeś, że dalej jest tak, że w wieku dwudziestu paru lat ludzie dalej nie wiedzą, gdzie żyją, tak?
Mhm.
Bo to jest tak naprawdę, że <laughs> no, chodzisz po tych ulicach, ale nie wiesz, czym to się je. Dlaczego takie wielkie blokowisko, a co tu było wcześniej? Dlaczego pomnik upamiętniający getto sosnowieckie znajduje się poza gettem, poza granicami dawnego getta? Ale to, o czym pisze Art Spiegelman, to jest tak naprawdę mały odcinek i akurat mamy szczęście współpracować z Tomaszem Grząślewiczem, który również współpracował z teatrem, a który jest członkiem naszej fundacji i on doskonale rozpracował komiks Maus od strony właśnie co gdzie się znajduje, prawdopodobnie zlokalizował dom, gdzie mieszka Włodek z Anią, ale też do końca na 100% nie możemy być niczego pewni, bo tam były czasami adresy, a czasami nie było. No jak to po prostu w biednej dzielnicy na peryferiach. Natomiast to wielkie blokowisko jest części na getcie, o którym mówimy Środula, a części poza gettem. Więc faktycznie, natomiast z jeszcze innej perspektywy Maus powinien być oczywiście w kanwie lektur, powinien być absolutną podstawą do uczenia o historii i o zagładzie, bo to jest też dobrze przyswajalne i łatwo przyswajalne dla dzisiejszego odbiorcy. No ale nie jest, jak widać, i dwudziestoparolatkowie.
Póki co jeszcze. Miejmy nadzieję, że może w niedługiej przyszłości też w tej materii gdzieś tam się pojawią pewne korekty co do spisu lektur.
Natomiast są ludzie, tacy jak właśnie Fundacja Brama Zuckerman, członkowie, czy też właśnie Małgosia Darwal i mnóstwo nas tutaj jest, nie tylko tu, ale również w Krakowie, do których, no widzisz, ci młodzi znowu nie trafiają, czyli do tych muzeów, do tych miejsc, w których można by im było powiedzieć, cieszę się, że poszli na spektakl, bo to ich ruszyło i teraz idąc po ulicach Środuli, myślą o tym miejscu być może inaczej.
Jakby tutaj też było nie bez znaczenia sposób, w jaki został ten spektakl zatytułowany, że ta Środula była w tytule, że ona dotyczyła ich, że oni mogli tą swoją tożsamość właśnie w taki sposób, a nie inny poznawać właśnie związaną z tym miejscem.
No.
Że ta Środula to jest naszą Środulą i jakkolwiek to nie zabrzmi, cytując ich słowa, i właśnie to było głównym przyczynkiem do tego, żeby ten spektakl zobaczyli, ale później dopiero się zaczynają pewne mechanizmy uruchamiać, pewne obrazy pojawiać i zaczyna się inna rozmowa na temat dziedzictwa i historii.
Tak, gdyby spektakl nazywał się Krajobraz Mausa, być może <laughs> nie poszliby.
Wydaje mi się, że to jest bardzo prawdopodobne, zdecydowanie.
Właśnie. No więc to było trafione i mówiłeś, jak to, szczerze mówiąc, nie wiem, jak to się odbiło później na mieszkańcach, na w ogóle, bo też tego nie śledziłam. Tam było bardzo, bardzo dużo wątków z jednego, z drugiego getta, ale ta historia się przeplata, jest jakby nieodłączna, nierozłączna tych dwóch gett, więc dużo tego było. To było bardzo nafaszerowane merytorycznie, może dla takiego zwykłego odbiorcy za bardzo. I tak, ale generalnie świetna robota za pokazanie właśnie głosu i oddanie głosu naszemu pokoleniu, tych 40 dzisiaj latków, którzy właśnie odkopują sami tą historię. No i promocja właśnie tych zagadnień od Mausa przez oczywiście getto, no i zagładę Żydów zagłębiowskich, bo to za tym oczywiście idzie.